<laughs> Mamy zimę. Pada śnieg. Cudowna energia, subtelna nas otacza. Ale co my robimy? Co? Ach, wielu z nas ma problemy, żeby cokolwiek zrobić. Żeby cokolwiek zadziałać. Z papierami, z wszystkim. Mamy narzędzia, <laughs> mamy wszystko. Ale co powoduje, że nie możemy nic zrobić, że nam nic nie wychodzi? Używamy wielu słów, niepotrzebnych słów. Wypowiadamy, wypowiadamy, wypowiadamy. Tracimy na to energię. Niepotrzebnie. Skąd się to bierze? No wyobraźcie sobie taki komputer, nie? No jest program operacyjny, ale w tle działają inne programy. Fachowym językiem nazywa się to demons, demony. Tak samo my mamy w tle bardzo wiele programów, które pracują. Z reguły są to programy, które są kierowane przez nasze ego. Wpisy, które przez całe życie nam zostały wpisane, czy to przez rodziców, przez przedszkole, szkołę, społeczeństwo, grupy społeczne, z którymi się obcowaliśmy, praca i takie tam różne inne rzeczy. No i te programy sobie w tle pracują, powodując lęki. <laughs> Dlaczego tak się dzieje? No to z prostej przyczyny się tak dzieje. Bo wielu z nas, wielu z nas, lub większość z nas, nie zrozumiała jeszcze jednej rzeczy, podstawowej rzeczy. Mianowicie, nie jesteśmy fizyczni. Nie jesteśmy fizyczni, jesteśmy duchowi. My jesteśmy duchowi. Wyobraźcie sobie taką rzecz. Tak jak ja tutaj, o, jestem. Fizyczny, prawda? Jestem fizyczny i podchodzę do wszystkiego fizycznie. Kierowany przez ego. Za mną stoi moja dusza, mój duch, którego nie słucham, a który bardzo chętnie by się ze mną zjednoczył i ze mną działał.
Wtedy płynęłoby to wszystko z serca. Czułbym to, co robię. Tak? Właśnie <laughs> najwięcej jest na tym etapie. Dlatego używamy wiele słów, mówimy dużo, opowiadamy dużo, dajemy energię wielu rzeczom niepotrzebnie, bo nie czujemy. Do innych podchodzimy jak do fizycznych. Z punktu fizycznego, że są tylko ciałem fizycznym, a nie kompleksowym ciałem lub naczyniem, skafandrem, które zawiadowane jest przez naszą świadomość, która powinna zjednoczyć się ze swoim duchem. Gdybyśmy podchodzili do innych ludzi w ten sposób, że im wybaczamy od razu, jeszcze zanim zaczniemy z nimi rozmawiać, wybaczamy im wszystko, co powiedzą, wszystko, co zrobili, wszystko, co zrobią. Łączymy się z tym, co jest za nimi, z ich duchem, na bazie duchowej, na tak powiedzmy energetycznej, tak? Śledziłem i śledzę różne rozmowy, różne tematy na naszych grupach, na grupach dotyczących procedury O P P T. Stoimy w miejscu. Stoimy w miejscu właśnie ze względu na to, że roztrząsamy wszystko na bazie fizycznej, a nie na bazie duchowej, energetycznej. Nasze myśli są podsycane lękiem, a nie odwagą. <laughs> Powiem wam, moi drodzy, kochani, <laughs> taką jedną fajną rzecz. Pośmiać mi się z tego chce. Mamy narzędzia, które moglibyśmy wprowadzić do użytku. Ale zachowujemy się w taki sposób, jak jakiś nowicjusz, któremu są położone narzędzia, na przykład do, do obróbki drewna, a ten ktoś stoi nad tymi narzędziami i się zastanawia, co ja mam z tym zrobić? Do czego to służy?
Od czego ja mam zacząć? I rozmyśla. Ale gdyby poczuł w duchu swoim, w swoim sercu, co mu serce mówi, to by wiedział, że takie, że hebel jest do heblowania, że dłuto jest do e, obsługi, do wy, wycinania na przykład szczelin czy czegoś w tym drewnie. I zrobiłby jakieś tam, powiedzmy, krzesło, stół, czy cokolwiek innego. U nas jest dokładnie to samo. Mamy narzędzia, mamy dokumenty, które są narzędziami, zgodne z, z procedurą O P P P. I co? Ja tam wspomniałem w kilku, e, kilka razy o tym, że notariusz powinien podpisać jakieś tam dokumenty i tak dalej, i tak dalej. Affidavit czy coś innego. Ale jak sobie tak poprzemyślałem wszystko, notariusze byli e, pracownikami e, papieża, zawiadywali jego e, majątkiem, e, czyli całą ziemią, i robili to w jego imieniu, że podpisywali coś tam, jakieś papiery, na podstawie których mogliśmy czymś zawiadywać, czymś coś użytkować i tak dalej, i tak dalej. Już pomijając to, że dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwunastego roku zostało ogłoszone upadek tego całego systemu korporacyjnego i zostały wszystkie korporacje, firmy i tak dalej e, unieważnione, zdelegalizowane, przejęte, także i notariusze. Ale wgłębiłem się um, ostatnio w Motu Proprio wydane przez namiestnika papieskiego Franciszka, gdzie on delegalizuje także całą kuźdę, tą hierarchię ich, łącznie z notariuszami, i że ich działalność, chociażby już na tej podstawie, jest nielegalna. Nie mają immunitetu, nie mają legitymacji, nie mają nic, co by upoważniało ich do tego, żeby cokolwiek, cokolwiek podpisywali.
Po wydaniu motu proprio czterdzieści osiem dni miał każdy urzędnik, powiedzmy, lub udający urzędnika, pracownik, na to, żeby napisać do papieża, złożyć przysięgę, coś tam, coś tam, żeby móc działać dalej. Legalnie lub nielegalnie, ale nikt tego nie zrobił. Nie zrobił tego nikt, bo nikt się tego nie dowiedział, bo nikt nie został poinformowany przez władze korporacyjne, że takowy dokument jak motu proprio został w ogóle wydany. I teraz, co zrobić, żeby nasze dokumenty miały moc? Trzech świadków. Żywych świadków. Trzy żywe istoty, które podpisują i przypieczętowują swoim kciukiem dokument, ma potężną moc sprawczą. Ma potężną moc sprawczą. Bo to, że jakiś tam notariusz podpisze czy coś, to nie ma żadnej mocy. Żadnej mocy. Inne rzeczy jakie... No i moja, kurde, tak, taka propozycja po tych przemyśleniach jest, żeby po prostu nasze dokumenty podpisywać, przypieczętowywać w obecności trzech żywych świadków i żeby ci trzej żywi świadkowie poświadczyli to i ma to moc sprawczą. Energetyczną moc sprawczą. I nie tylko energetyczną. Możemy to zrobić z każdym dokumentem w ten sposób. Z każdym. Nawet z wola i słowo, czy coś, czy, czy, czy inne dokumenty. Możemy, nie musimy. Ale afidawit na przykład jest to oświadczenie pod przysięgą, czyli należałoby to złożyć właśnie w obecności trzech świadków, którzy to poświadczą. Każde oświadczenie woli winno być poświadczone przez trzech świadków, że takiego czegoś dokonaliśmy. Następny temat – podpis. Jak się podpisywać? No właśnie. I tutaj macie, moi kochani, większość ma problem.
ma potężny problem. Jak się podpisać? Nazwisko, jak sama nazwa wskazuje, nazwisko, nazwa, które kiedyś ktoś tam nam użyczył, to jest tylko nazwa. To nie jest twoje. Nie jest twoje, nie jest moje. To nie jest coś, co jest ważne. Imiona. Imię, imiona. Czyja to jest własność? No czyja to jest własność? Nie jest to twoja własność, bo ty, jako ty, <laughs> gdy cię mianowano takim imieniem, obdarowano takim imieniem, nie byłeś w stanie wyrazić swojej woli, czy chcesz nosić takie imię, czy nie. Nadali je twoi rodzice. A więc, czym jest godność? Godność? Godność, którą ty nosisz, to jest to, co ty ustanowisz. To, co ty ustanowisz. Nic innego. Jeżeli ustanowisz sobie swoją godność jako na przykład Antoni Kreska, to jesteś Antoni Kreska i to jest twoje, niczyje inne. <laughs> Ale do tego trzeba mieć odwagę. Do tego trzeba mieć odwagę, żeby się sobie obrać godność. Moja godność jest jam Ładogniew. Jam jest Ładogniew. Taka jest moja godność. Ładogniew Sławomir. Nie inaczej. W taki sposób się podpisuje. Podpisuje się tylko imieniem Ładogniew. Zawsze z przodu stawiając by i dwukropek. A z tyłu C w kółeczku jako copyright, copy claim. Wszelkie prawa zastrzeżone. Jest jeden dokument, który jest na Dropboxie w innych dokumentach. Oświadczenie, w którym jest zastrzeżenie praw. Wszelkich praw. W którym jest przejęcie lub poinformowanie, że zarządcą korporacyjnej nazwy twojej jesteś ty, że ustanawiasz dyrektora lub zarządcę, który będzie działał w imieniu chochoła. Ale nie musisz, ale nie podlegasz, nie musisz temu, co podlega chochoł. Nie ma nikt nad tobą jako wolnym człowiekiem żadnej jurysdykcji. Żadnej. Najwyższe prawo jest prawo boskie. Później jest prawo wolnej woli i następnie prawo naturalne. Wszystko inne to są zapisy w czterech rogach. To są wymysły ludzkie, które mają służyć do tego, żebyś ty myślał, że tak trzeba. To nie jest pisane dla ciebie. To nie jest pisane dla ciebie. To jest pisane tylko i wyłącznie dla tych, którzy mają ciebie zgnębić, podporządkować i się na tobie wyżywać. Moi kochani, można byłoby dużo prawić, dużo rozmawiać na te tematy, bo to jest temat rzeka. Wszystko jest temat rzeka. Po co używać słów? Wyzbądźmy się lęku, zacznijmy czuć sercem i działajmy. Działajmy na rzecz wspaniałej Gai. Gaja, jak widzicie, się oczyszcza. Ostatnie wichury i tak dalej, to wszystko. No toż to jest piękne. Gaja się oczyszcza, Gaja nie pozwoli, Gaja podnosi swoje wibracje. Świadomość się podnosi, więc wy też powinniście podnosić. A nie dumać, bać się, zastanawiać i tak dalej, i tak dalej. A przede wszystkim, moi kochani, Zacznijcie myśleć o tym, jaki chcecie ten świat, jaki chcecie. Co chcecie, żeby było wokół was? Jak ma to wyglądać? A nie dawajcie energii tym kuźwa badziewiom. Jak patrzę czasami na te wpisy na grupach, gdzie dawana jest energia ustawkom różnym, różnym bzdurom, negatywnym, mnóstwo negatywnych tematów. A gdzie jest mowa o tym, czego pragniemy, czego chcemy, jak ma ta ziemia wyglądać? Miłość, moi kochani, bezinteresowna miłość płynąca z serca. To jest to. To jest to, co powinniśmy, czym się powinniśmy kierować. Miłość płynąca z serca. Nie będę wam nawijał zbyt dużo, jeszcze więcej bym mógł gadać, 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 jak gady. Mógłbym mówić, mówić, mówić jak człowiek. Mógłbym rozprawiać jak naukowiec. Mógłbym... Ach, dużo rzeczy mógłbym. Ale nie chcę wam zawracać głowy. Życzę miłego dnia. Jam jest Ładogniew, jam jest światło. Namaste.